Nie, nie, daj mi tak. O, patrzymy tu na słoneczku. No, koleżanko, będziesz czarodziejką. Naprawdę. Masz znaki i na prawej, i na lewej rączce. Także od ciebie będzie zależało, czy będziesz chciała to robić, czy będziesz chciała to kontynuować.
To trudne zadanie, Korcia. Ty chciałabyś być czarodziejką?
No.
Tak.
I widzisz, ja ci mówiłem, widzisz, przyjdziesz do strażnika tutaj i powiesz, dotkniesz rączką, powiesz, moje serduszko jest czyste, a on będzie wiedział, czy twoje serce jest czyste, czy nie. Przyłożysz do czoła, powiesz, moje myśli są czyste, a on będzie też wiedział, że czy twoje myśli są czyste, czy nie. Jak będziesz miała czyste myśli, czyste serduszko, to dopiero dostaniesz moce.
Idziemy trochę jeszcze na kamienie wejść, sprawdzić.
No. Tak, proszę iść tam dalej jeszcze trochę.
Dobra, tylko jeszcze tu, bo chciałam nagrać.
Dobrze.
Ja buty zdejmuję.
Zdejmujesz buty, no właśnie. Można się przytulić nawet do kamienia.
Tak, ja przecież widziałam, że chłopiec leżał.
Byłaś z nią nad jeziorem, Aniu?
Tak, ludzie są, ludzie się kąpią.
Ale kąpała się tutaj?
Siądziemy sobie.
Nie, nie, nie wpuszczam ich.
Chodź tam na sam środek.
Aha, no ci.
Myślałam, że pójdziemy razem albo ten.
No pójdziemy już teraz.
Już teraz możemy iść?
No, możemy iść, tak.
Wiesz co, chodź nad jezioro na chwilę i jedziemy już.
No, idziemy, potem wiesz.
No chodź. Rano się.
Potem możecie pójść jeszcze do Willi Tradycja, na dobre jedzonko.
Mamy to jeszcze na uwadze, dziękuję.
Tak, naprawdę dobre.
A gdzie jest dobre jedzonko?
Świetnie gotują tam.
Bo zgłodniałam. <laughs>
Także polecam.
Nie, ale poważnie, gdzie? W którym miejscu?
To jest we wsi już Węsiory.
Mhm.
Jak pani wyjedzie tu stąd autkiem, do skrzyżowania do tej
W lewo czy w prawo?
Co to było?
głównej drogi, skręci pani w prawo na Kartuzy
Żółw chodzi tam.
Jaki wielki.
i dosłownie kawałek tam będzie taki
Chodź, wejdziemy jeszcze. Chodź na tamten duży, co?
Jest tablica wielka. Z prawej
duża
Na tamten duży?
strony.
tablica i zaraz i w lewo w pole tak trzeba jechać, bo ona jest tam jakby w polu schowana. To jest przed szkołą podstawową. Się skręca w lewo.
Mhm. Ale to Willa
No, siadaj.
Willa Tradycja.
Tradycja.
Na ten duży.
Willa Tradycja.
Co tam?
No.
Dobrze wiedzieć, a do której tam jest czynne, bo moje dziecko się gdzieś tam kąpie.
Ja potrzymać.
Siadaj.
Nie, do 20,
20?
No bo ja tak nie dotrę
tak jak dzisiaj to do 21, jak będę możliwości.
Zdążymy.
do tego kamyka.
Także naprawdę polecam. Dobre jedzenie.
Mogę też pana zapytać?
Proszę bardzo.
Ja tu byłam 2 lata temu i tu był taki kamień,
Tak?
I co, jak ty się czujesz?
który odznaczał się od wszystkich kamieni.
Czujesz tą moc, o której cały czas mówimy?
Taki,
Czuję trochę.
Ja zrobiłam iPadem zdjęcie.
A pamiętasz, co trzeba zrobić, żeby poczuć moc?
Przez rok było widoczne na zdjęciu. On świecił pośród tych wszystkich kamieni. Nie ma tego teraz.
myśli pani o tym wklęsłym takim kamieniu?
Pamiętam.
Nie? Ma pani go tutaj na zdjęciu?
To, Korcia, możesz teraz...
Ja zrobiłam to, no te poprzednie, to zaraz.
Czekaj.
No.